Witamy w dystrybucji G D A, dynamicznej firmie transportowej z serca Pomorza, która łączy szybkość, niezawodność i doświadczenie. Każdego dnia na polskie drogi rusza logistyka, która napędza biznes. W świecie, gdzie czas ma znaczenie, a zaufanie jest kluczowe, liczy się rzetelny partner. Specjalizujemy się w obsłudze połączeń liniowych dla największych firm kurierskich i branży automotive. Obsługujemy logistyczny krwiobieg setek przedsiębiorstw, niezależnie od skali działania. W naszej ofercie znajduje się także transport i dystrybucja przesyłek drobnicowych na terenie województwa pomorskiego i warmińsko-mazurskiego. Dzięki sprawnym procesom dystrybucyjnym tysiące przesyłek każdego dnia trafiają do odbiorców zawsze na czas. Inwestujemy w technologie i nowoczesne rozwiązania logistyczne, bo wiemy, że dla naszych klientów ważna jest pełna kontrola na każdym etapie transportu. Siłą dystrybucji G D A jest profesjonalizm. Budujemy go od podstaw. Bezpieczeństwo jest dla nas priorytetem. Dlatego posiadamy własne zaplecze serwisowe oraz wykwalifikowaną kadrę mechaników, którzy dbają o odpowiedni stan techniczny naszych pojazdów. Dbamy także o wizerunek i higienę pracy. Własna nowoczesna myjnia flotowa pozwala nam utrzymywać nasze pojazdy w idealnym stanie wizualnym. Bo profesjonalizm zaczyna się od pierwszego wrażenia. Czysta i zadbana flota to nie tylko estetyka, to standard, który buduje zaufanie naszych klientów. Nowoczesne systemy monitorowania G P S i stały nadzór logistyczny pozwalają nam być o krok przed wyzwaniami. Za naszym sukcesem stoi zaangażowany zespół profesjonalistów. Doświadczeni kierowcy, dyspozytorzy, magazynierzy i logistycy dbają o każdy detal, żeby Twoja przesyłka była zawsze w dobrych rękach. Tworzymy zespół, który jedzie w jednym kierunku, do celu. Dystrybucja G D A. Napędzamy logistykę. Solidnie, bezpiecznie, na czas.